Mirka.
<laughs> Standard.
Możesz nawet Dusta dać, możesz dać Overpassa, możesz dać... Możesz dać Inferno, Overpassa,
Dobra, tam weź tam się nie rozwijaj już, no.
Overpassa wiem, że chcę, bo to niemiecka mapa jest.
No. Gdzie reparacje wojenne, szmato. Dobrze odpaliłem short mecza?
No. A ogólnie to ten, bym se zagrał znowu Cobblestone, taką ochotę mam na tę mapę, że lubię.
No, git. Nikt cię tu nie trzyma, idź graj.
Ale nie ma, to tylko na tym skrzydłowych jest chyba, nie? Cobblestone.
No to idź na Faceita.
<laughs>
A czemu w ogóle to wywalili?
Nie wiem, bo są pojebani.
Co mówisz, że co?
Że są pojebani.
To wiem.
No czemu czemu Cobblestone'a wywalili ogólnie?
No nie robię takie rotacje, mam dziwne. LOL, ale strzeliłem typowi w łeb dwa razy.
Dobra, ja jem, póki mam czas.
I jeszcze głowa siadła na samym końcu, ja pierdzielę.
Zęby tylko żarsz. Ten gruba świnia.
Byłem w Żabce, kupiłem stick z ketchup.
<laughs> Teraz pierdziela pół dnia. Jak myślisz, dlatego tak dobrze gram, bo dzisiaj wypiłem, nie wiem, 40 kaw? Co ja dzisiaj robię za oro, ja pierdzielę. Ale to tylko rozgrzewka będzie, bo tak później będę grał jak gówno znowu. O nie, on wziął twój nick, Ghost.
Kto? O nie.
Typek z enemy, nazywa się Ghost.
W ogóle typ ma nick skill, no nie, a się kampi na rozgrzewce jeszcze. Debil.
A, bo on ze mną walczył. Hello. To będzie B.
Sam na B idę? Jeszcze bez słuchawek?
No ja nie wiem.
Dobrze. A, jasne.
Na A ja robią.
Two side.
Side. O kurwa, ale pizdę dostałem ja na szorcie, kurwa.
Czekaj, przoduję.
Side, ninja może być, ninja może być.
Góra był jeden, ale nie wiem.
Nie wierzę, czemu mi tak laguje?
CT. Spamuj! Dostał w chuj. Nice.
Cholera! Zrzuciłem telefon. Dlatego nie chciałem tak ruszać mocno myszką.
O Boże.
LUL. Co on zrobił?
Już po rundzie. Już po rundzie jest.
Chill man, chill. Left side, left side.
In front of box.
Nice.
Nie wiem, jak on tu gra.
Full black, full black. Idę B.
Idę mida zaraz. Let's go! Mid widział mnie.
Podchodzę z shorta, to idę.
Two mid, two mid. Dwóch na midzie jest, na top midzie.
No nieźle, dwóch jak trzech. Jeszcze jeden na daleko.
Dwóch widział.
O, wszyscy! Wszyscy.
All mid, all mid, one is half. Jeszcze jeden ma 50 HP na midzie.
Podchodzą shorta, uważaj.
Żebym teraz szluga nie zrzucił.
Masz kałacha. O.
Czekaj, jak mam się ustawić, żeby kurde nic nie zrzucić? Za wysoko podręcznik. Ciul go wie. Dobra, rypać. Najwyżej zrzucę jeszcze raz.
Szymon, masz dwie M-ki może jakieś?
Masz.
Jakie emki?
No bo ty miałeś tego Hyperbeasta, nie? Z gumą.
No ale go sprzedałem, teraz mam tego, Cyrexa.
Szkoda.
A po co ci?
No bo ja mam te dwie M-ki, nie? Jednego tego Nonera i sztywniaka, nie? I ten sztywniak chodzi po 7,81 euro. Ale najszybsza sprzedaż to by była za 5 coś.
Two sniper.
Leży rampa.
A ja chcę M-kę z gumą, wiesz?
A, czekaj.
Dlatego wtedy bym się z tą zamienił jakoś czy coś.
Ty. Kurde, nic nie słyszę.
No tak. Ramp, ramp.
Ja podchodzę, pomagam.
Pakę mamy.
O.
Apsy.
Leży.
Nice.
Konektor może być w sumie.
Może być wszędzie.
No ja podchodzę z tego. Pałace czy...
Kurde, na blisko był. A ja spieprzyłem w luj.
O, 2, 2, 2 i chuj.
Co?
Już? GG?
Ja pierdzielę.
Szybko.
Ej, ale nie chodzi o to, gościu mi dał kołaszka, co jest?
Jak ci dam kołaszkę?
Aha, to ty?
Nie.
Aha, no to widzisz. Kurde, kto tak rzucił?
Nic, nic, nic.
B czysto na razie. Podchodzę shorta.
Under.
Flashuję mida. Mid.
Ten gościu jest zrypany? Nie mogę.
Top mid, top mid, top mid.
Dobra, dobra. Mam dużo HP.
Leży. Leży to
<laughs> Dużo HP w dupę mać. Chciałem uratować naszemu dupę i co? I przez to ja straciłem HP.
Ej, on do was strzelał.
Ja nie wiem skąd, bo ja słuchawek nie.
Też nie wiem.
Ja też nie wiem. Albo mid, albo short.
Under.
Albo under, no.
Hey. Nice.
Co to? A.
Last under.
Ostatni under.
Easy.
Czy może coś?
Co chcieć?
Ty no.
Kurwa jem i tak ciężko mi, muszę co chwilę łapę wycierać od tej przez.
<laughs>
Jeden mid jest. Ja smokałem.
Flesze B.
Jeszcze mid. One mid. Top mid.
No co on do ciebie na B? Na shorta pójdę sobie. Under.
Kurde, wlazł już tutaj, no ten jest na blisko. A jak ja przez przypadek zmieniłem broń. Bomba jest na tym, na apsach na B.
Bomb B, guys. Go B, save bomb.
<laughs>
Under.
Okno. Może iść do tego, od kuchni. Ja pieprzę. Ostatni będzie od kuchni gdzieś.
Na pewno?
No jak był kurde tym, na dżungli. Masz dwie strony, gdzie możecie iść, nie?
A w ogóle to granaty miałeś, Grzechu. Ile mamy AW? Nie wiem, czy mam AWP grać.
No jedno tylko.
Simba, chcesz M-kę?
Kupuj, kupuj, kupuj. Nie, nie, nie chcę, nie chcę. Ja mam MP.
Gdzie idziesz, Grzechu?
Ja shorta sobie pójdę z tą awką.
Ja idę z tym, bo kurde na blisko to ciężko z kałachem. Dla mnie.
Mhm.
Kałach na blisko najlepszy jest.
Mid czysty to jest A.
Nie.
I Z.
Between. Sandwich, sandwich. Sandwich.
Ale S.
O niezły sandwich, nie? Ja skoczyłem na sandwicha, a typ na Tetrisie siedział.
A ja tam najda zajebałem. W sensie w tamtą stronę.
Why you have to be mad?
Guys, guys.
Yeah.
Bless you.
Dwóch mid.
Mid.
Ja od shorta idę.
Leży dwóch mid.
Nice.
Under, under. Leży.
Jeszcze jeden gdzieś tutaj biegał chyba, albo się
Tutaj.
Jeden jest na apsach.
przesłyszałem. No to dobra, jednak.
Apsy?
Co jest? Na apsach jest bomba.
Digla ma.
Szkoda, że go szybciej nie zabił.
W sajdzie jest.
Plantuje pewnie. A, co?
A mnie widział, a ja go widziałem, jak on tutaj zaskoczył akurat.
No. Ale mi pestkę sprzedał mocarną, nie? Ja pierdzielę, przestań.
No ten jak żry.
Nie żrę, tylko żry.
Kurwa, no bo tak mówię, wypchają, że mogę gadać.
Jak pies je, to nie szczeko.
Dlatego droby nie je.
Stary jebany. Gam!
Wszyscy?
Mieć coś. No jakim cudem pieprzony headshot, no? Bomb on B.
Leder jest.
Bom, bom, bom.
What the... Co?
Niezła bomba bety ci powiem.
No, wiesz, gdzie mnie zabił? Dosłownie 3 kroki od B. Na szorcie głęboko.
A, krzesło chyba, nie wiem skąd.
Co?
Ciekawa sprawa.
Ja go nie widziałem.
Ja też nie. A było słychać, że dopiero skopował i przemierzył.
No.
A ten gościu od enemy, kurde, cały czas mi takie heady wali, nie? Lewo co wychodzi z jakiegoś za krawędzi czy coś razu tego. A, <laughs> Ghost you suck. Który? <laughs> XD.
<laughs> Musiałem to napisać, kurwa. Jak jest dwóch pedałów.
<laughs> Dwóch Niemców.
<laughs> Dobrze, chociaż cię lubię.
No.
Jazda! Dżungla, patrz CT ktoś.
Patrzę, patrzę.
Ale jest.
No nie wierzę w to, się zobaczyłem na mapę. Dżungla jeden.
Ale dałem głowę.
Lekko go ten odbiłem.
Typ mi wszedł, jak akurat na mapę spojrzałem.
Jednego typa obiłem, to był właśnie ten ostatni. Przestań, gnoju, no!
Co ty jesz w ogóle?
Mówisz, że jakieś kurde framaszcze.
Chrupki! Te herbaty oddają.
<laughs>
Dobrze mi idzie w CS bez słuchawek.
Ale tylko do CS-a.
No. Co?
Co?
Mhm.
Go, go, go. Kuchnia, kuchnia jeden.
Ale dostałem ryj.
Ale peskę dostał w kuchni. One tapa w biegu.
Jeden jest. Jeden exit był.
Już piszę GG.
Jest.
One is short, one is palace.
Na prawo, na prawo, Szymon!
Short and palace.
No jest.
Zapomniałem, że Sławek nie może. Chciałem się zapytać, co kopa nie
Tak. Dobrze,
Short, obity.
słyszałeś? <laughs>
dobrze, że powiedziałeś. Jak bez słuchawek im takie peski daję, że chłopie.
Palace last.
Mogą mi oblodzić.
Aparty ostatni.
Aparty?
Nie,
Ale łatwy ten mecz, co się stało?
nie wiem. Jakoś śmieszne, łatwo.
Mhm.